Którędy na kurhany powinienem jechać?
Pan pojedzie cały czas prosto, potem na skrzyżówce pan skręci w prawo, potem cały czas prosto i po lewej stronie znajdują się kurhany.
Cmentarzyska kurhanowe z kręgami kamiennymi, do jakich należy niewątpliwie cmentarzysko w Węsiorach, są rezultatem pobytu plemion skandynawskich Gotów w pierwszych wiekach naszej ery. Goci wywędrowali ze Skandynawii i przeprawili się przez Bałtyk na trzech łodziach. Znamy to z tradycji historycznej, z przekazu Jordanesa. Jednym z ciekawszych obiektów na cmentarzysku węsiorskim jest kurhan z podwójnym kręgiem koncentrycznym. Budowla ta dlatego jest interesująca, czy wręcz intrygująca, ponieważ podwójne kręgi, czyli tak zwane kręgi koncentryczne, są bardzo charakterystyczne dla cmentarzysk skandynawskich, właśnie dla cmentarzysk znanych z terenu Gotlandii czy południowej Norwegii. Jego wielkość, średnica jest zdecydowanie większa niż wszystkich pozostałych kurhanów. Także skłania do przyjęcia hipotezy, że był to grób osoby znaczącej w tej społeczności, że musiał być to co najmniej pochówek czy naczelnika, czy powiedzmy, czy przywódcy tej grupy, która użytkowała ten teren.
Najbardziej charakterystycznym elementem kultury gockiej są właśnie kręgi kamienne. Budowle, które występują na terenie Skandynawii od epoki brązu i trwają po średniowiecze i łączą się z tradycjami religijnymi, z całym systemem wierzeniowym i systemem społecznym. Panuje przekonanie, wręcz nie tylko przekonanie, ale potwierdzone to jest dokumentami historycznymi, że na kręgach odbywały się spotkania starszyzny plemiennej, że odbywały się tutaj mitingi i o charakterze społecznym, i na pewno o charakterze religijnym. Argumentem wskazującym na właśnie związek kręgów kamiennych z obrzędami religijnymi jest fakt, że na cmentarzysku w Węsiorach układ kręgów na terenie cmentarzyska jest taki, że linia poprowadzona przez środki kręgów pokrywa się z linią wschodu słońca po nocy świętojańskiej. Drugim argumentem wskazującym na to, że kręgi były obiektami właśnie o charakterze kultowym, jest fakt, że w tak okazałych budowlach występują groby o bardzo ubogim wyposażeniu. W związku z tym możemy tu upatrywać pochówków ofiarnych, to znaczy, że ludzi, czy zwłoki ludzi, którzy zostali pochowani w kręgach, byli składani właśnie w ofierze bogom czy bóstwom, których w tej chwili nie jesteśmy w stanie dokładnie określić. Goci wkraczali na te tereny, wchodzili w kontakty z ludnością, która na tych terenach przebywała. Była to na pewno ludność w tym okresie czasu dość uboga. Ci przybysze reprezentowali na pewno w stosunku do tej ludności wyższy stopień zamożności, większe możliwości, powiedzmy, no, chciałby się powiedzieć nabywcze, czy w każdym razie organizacyjne. I ta dysproporcja jest dość widoczna w materiałach archeologicznych, że te groby, powiedzmy, nowo pojawiającej się ludności są bogatsze w stosunku do tych domniemanych grobów ludności miejscowej. Okazuje się, że cmentarzyska te nie trwają długo. To znaczy to jest okres użytkowania tego cmentarzyska, to jest około 2-3 pokoleń. W datach absolutnych próbujemy to określić na około 100, może do 150 lat.
No, u nas w Węsiorach to przeważnie rolnicy słabi przede wszystkim posiadają glebę piątej i szóstej klasy, gdzie im się nie opłaca, nie mogą zarobić na swoje utrzymanie. To też dlatego dojeżdżają do poszczególnych miast, na przykład do Gdyni czy do Gdańska. Przede wszystkim pracują w Gdańskim Kombinacie Budowy Domów, między innymi w stoczniach. Dużo dziewczyn, kobiet pracuje w biurach.
Mam dzisiaj 84 lata. Urodziłem się w Klukowej Hucie. Gdy miałem 20 lat, to ojciec mój był zawodu siewiec. Ja przy nim wyuczyłem się zawodu siewcem. Gdy ja przyszedłem do Węsior, to było może o połowa zabudowań, jak dopiero obecnie jest. Były to stare domki w lepiankę, przeważnie. Ja już pobudowałem domek w cegłę, bo teściowie, rodzice mi dopomogli, to ja już w cegłę pobudowałem. I było bardzo tak zacofana wioska. Mój syn kopał, był zatrudniony na stało do kurhanów. Gdy on miał ważny wyjazd albo coś, ja poszedłem za niego w zastępstwie. Podobnie to ma być przed 2000 lat. Ja tak tylko z opowiadania tych zwierzchników, którzy tam to kopali. Gdzie to jakieś grobowce Gotów były. Jo.
Ja się czuję zadowolony. Ja by nie chciał do miasta iść, bo ja jestem tego przyzwyczajony i zawsze sobie obejście mam i takie małe prace tam się lubię popracować, a w mieście ja bym był ten mój sąsiad do miasta pociągnął. Dostał kolegę, to przesiedzał godzinkę, dwie, później zostawił kolegę, poszedł, on zawsze do wioski dążył. I on długo nie pożył, Janka Franc. I on długo nie pożył tam w mieście. Iść do tego i przyzwyczaił, ja bym chciał na wsi zostać. Ja bym do miasta nie chciał. A to jest już takie wrodzone. No.
Zaczęło się to w zasadzie w 80 roku. Przyjechaliśmy tutaj z kolegą obejrzeć ten teren. Ktoś nam w Żukowie powiedział, że tu są działki na sprzedaż. W 80 roku przyjechaliśmy tutaj, były to ugory. Kiedy powiedziałem żonie, że chyba kupimy tutaj działkę, no była trochę zbulwersowana, mówi, po co tak daleko, to jest jakby nie było prawie 70 kilometrów od Gdańska, to tak trochę za daleko, no i po co taka budowa? Był tutaj sam ugór, nie było żadnych drzewek, parę samosiejek sobie na polu rosło. Zaczęliśmy sadzić drzewka i razem z budową rosły te właśnie drzewa, które tutaj wkoło widać. Brzozy, te tutaj za mną modrzewie, mają po 14 lat, sadzone są od takich maleńkich. Muszę przyznać, że człowiek naprawdę odpoczywa. Ta przyroda, która tutaj wkoło nas otacza, naprawdę działa bardzo kojąco. Tutaj przed nami jest cyprysik groszkowy, wyhodowany również od takiego maleńkiego, w którym w środku każdego roku są gniazdka ptasząt. W tej chwili tam są też dwa gniazdka. W ubiegłym tygodniu się wystraszyły, jedne i wyprowadziły, ale dzisiaj widzę, są następne. Boję się nawet podchodzić, bo tam w środku są ptaszki i codziennie do nich można sobie zajrzeć. Ktoś może powiedzieć, że na takiej działce to No po prostu zajmuje się człowiek wszystkim, tylko nie tym, czym w zasadzie powinien się zająć. A więc zajmuje się obserwowaniem przyrody, podglądaniem tych roślinek wszystkich, podglądaniem ptaszków, podglądaniem nawet mrówek, które tu i ówdzie podgryzają człowiekowi roślinki i to wszystko doprowadza do tego, że człowiek naprawdę inaczej się czuje. To nie jest miasto. To jest naprawdę to, do czego bym każdego w zasadzie namawiał. Brakuje mi tylko jeszcze czasu i sposobności, żeby nauczyć się łowić ryby. To jeszcze jest takie moje hobby, którego jeszcze nie osiągnąłem. Żona mnie bardzo tego namawia, ale jeszcze nie potrafię <laughs> tego robić. I mam nadzieję, że się jednak chyba nauczę. Tutaj sąsiedzi mi do tego jakoś przyuczą do tego łowienia ryb.
Masz rybę?
Nie mam, w jeziorze są ryby.
Nie dostałeś, Heniu, nic? Nie. Widzisz, co zrobił ode mnie.
Słabo. No taka pogoda akurat.
No, poczekaj na lipiec, sierpień, będą.
Tak, ale jeżeli chodzi o współpracę załóżmy z miejscowymi ludźmi, się naprawdę bardzo przyjemnie współpracują, dużo pomogli nam i bez nich na pewno byśmy dużo rzeczy nie zrobili tutaj. Tego się nie da ukryć, nie?
Andrzej, ale te domki, które tutaj stoją, też byście tam coś dokładali się z pracą?
Oj, oni
Do każdego.
Tak?
praktycznie przy każdym domku coś robili.
W każdym domku chociaż gwoździa zbiłeś, nie?
Tak.
Tak.
Przy każdym domku coś robili praktycznie, nie?
Mnie tu każdy zna, nie? Dlatego oni tu do mnie przychodzą.
No nie wiem, czy jest domek, gdzie załóżmy ktoś z miejscowych ludzi tam nie dołożył swojej ręki do tego. Chyba nie ma takiego domu, nie? No bo jednak...
Tak, w zimie się chodzi, tutaj się pilnuje, też te domki, nie, żeby, wiadomo, to czasami wiatr jest, papę zerwie, to trzeba naprawić ludziom, nie?
No.
No ale przyjadą latem, no to się wyrównają, rachunek w sumie.
Tak, i to właśnie robią tak. No oczywiście, no to jest normalne. Trudno, żeby coś było za darmo, ale to jest na takiej zasadzie właśnie, że dbają o to, nie?
No.
Bo jeżeli coś jest uszkodzone, więc nie czekają na to, aż się przyjedzie i zrobi, bo to tam już nie wiadomo ile to trwa.
No, ile przywiozli, żeby
Z tym, że jak przechodzą, widzą, że coś jest tak, no to poprawią sami, nie?
By szkody narobiło, nie? Bo jak tam dach zerwało, czy jakąś płytę, no to trzeba zrobić, nie?
No szybko, Piotrek.
Piotruś, bo zmokniesz cały.
No już jest przemoczony. Szybciuteńko, chodź.
Mój domek jest taki, że nie mam żadnych, absolutnie żadnych mebli kupionych. Wszystko, co mam, to mam wszystko robione własnoręcznie. No i to jest cała frajda właśnie. Traktuję to jako hobby takie, nie?
U nas pierwszym
Ten u Andrzeja,
No właśnie, korzysta się
meblem w naszym domku to
To co było?
z pomocy miejscowych ludzi dużo, tak.
było od Andrzeja półka dostałam, jeszcze wisi do dzisiaj. Andrzej mi dał
no
No.
półkę i no i ja z tą półką przyszłam do domu, mówię, nareszcie mam na czym krem położyć, bo nie było nic, na nic, po prostu puste ściany, nie?
niestety, podarunek jakiś musiał być, nie?
Tylko półeczkę Andrzej nam dał.
Ale tu jesteśmy tyle lat i praktycznie no my nie wiemy, co to jest włamanie jakieś do domku, nie? No to jest, to jest też bardzo istotne, tak.
Ja ci powiem, że jak tu ktoś obcy idzie, człowiek, to w domu my od razu wiemy, że to jest obcy,
No.
Oczywiście, to jest tak mała społeczność, że się znają.
nie?
To jest bardzo istotne, bo no, mam masę kolegów, którzy mają domki letniskowe w różnych, załóżmy, no, w tych okolicach, ale w różnych miejscach rozmieszczone.
Drogą on idzie, my wiemy, to nie jest czasowiec tych domków, nie? Bo ja znam.
No i z tego, co się orientuję, jak rozmawiamy, no nie ma sezonu, żeby nie było jednego, dwóch, trzech włamań. Czym dłużej tu jesteśmy, tym my bardziej jakoś zżywamy się z tymi mieszkańcami i bardziej się zgadzamy, bo bardziej się wczuwamy w ten teren po prostu, lepiej go poznajemy z biegiem czasu. I chyba nie tyle następuje dystans, ile coraz bardziej bliższe zbliżenie między nami a mieszkańcami. Ja bym to w ten sposób mógł określić, nie?
Te domki, tego tu nie było. Zawsze to jednak warto było.
Mieszkam na Zaspie w betonowym osiedlu. Miałem życia w betonie już dosyć. Długo szukałem czegoś atrakcyjnego, jakiejś atrakcyjnej starej chaty drewnianej. Po długich poszukiwaniach chatę taką znalazłem na terenie województwa elbląskiego, w wiosce Żuławki. Wioska ta jest objęta nadzorem konserwatorskim. Dosyć długo trwało uzyskanie zgody od konserwatora zabytków województwa elbląskiego na przeniesienie tej chaty. Po pewnym czasie taką zgodę uzyskałem. Osobiście sam rozebrałem tą chatę i przeniosłem tutaj, traktując tą chatę jako domek letniskowy. Chata ta jest zbudowana z drzewa modrzewiowego. Z informacji poprzedniego właściciela wiem, że było to drzewo stuletnie. Poprzedni właściciel użytkował tą chatę 100 lat, także w tej chwili możemy oszacować, że wiek tej chaty wynosi 200 lat. Wszyscy tutaj letnicy zostaliśmy życzliwie przyjęci przez mieszkańców. Wyraża się to nie tylko w postaci zdawkowych dzień dobry, poprzez zakup wyśmienitych środków spożywczych, myślę tutaj o jajkach, o mleku, o śmietanie. Czynimy większe zakupy na zimę, typu ziemniaki, ale te kontakty są już znacznie bliższe. Ja osobiście już zostałem zaproszony na dwa duże wesela mieszkańców tych Węsior. Z każdą ich wizytą w Gdańsku odwiedzają mnie, pomagam im dokonywać jakichś większych zakupów, na przykład samochody na giełdzie. Także są to kontakty znacznie wykraczające jakieś takie standardowe Zachowanie są to, powiedziałbym, bardzo bliskie, serdeczne, bardzo przyjazne i chyba potrzebne nam i im takie stosunki, nawzajem się uzupełniamy. Osobiście widzę w tym momencie szansę także rozwoju Węsior, szansę dla jego mieszkańców, ponieważ rozreklamowanie tego stanowiska kurhanowego stanowi jednocześnie okazję, aby ci mieszkańcy mogli uruchomić jakąś małą działalność gastronomiczną, pamiątkową. Po prostu uważam, że jest to szansa, że poprzez uczestnictwo, przy przyjazdy wycieczek wioska ta może rozwinąć się, może osiągnąć jakieś większe korzyści.
Krzyż ten postawił Wczasowicz z Gdańska i w jednym miejscu znaleziono grób, no chyba z kurhanów jeszcze, nie? Z 2000 lat może, nie? No i dziwne rzeczy się tu działy, bo z kominka się ogień cofał dosłownie na pół, na tak opowiadali mi, nie, że na pół domku, nie? Ja przyjechałem, kolega mówi: Andrzej, przebuduj mi komin, bo się nie pali w kominku. No. Raz go przebudowałem, później drugi raz go przebudowałem, no i dalej się dymiło, nie? I się nie paliło, nie? Kolega postawił tutaj krzyż ten dziękczynny, przy którym jesteśmy, i dziwne rzeczy przestały się dziać.